Wystawa rozpoczyna się od przykazania miłości, od przykazania, które zostało zaznaczone w Biblii przez Józefa Ulmę. Tak rozpoczynamy opowieść o tym heroicznym czynie.
Goście, wchodząc do naszej przestrzeni wystawowej, widzą ciemne ściany, czarne ramy, niczego się nie spodziewają. Po zapoznaniu się z etiudą w V R-ze, po zdjęciu gogli, widzą fotografie, które nagle ożywają dzięki wykorzystaniu światła ultrafioletowego.
Na zdjęciach archiwalnych, które pokazują bohaterskie poświęcenie Polaków od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do współczesności, pokazujemy, jak wielkim wsparciem jesteśmy jeden dla drugiego.
Zapraszam serdecznie do skorzystania z tego projektu wszystkich nauczycieli, rodziny, uczniów. Niech to będzie bodziec dla wszystkich, aby mieć chwilę refleksji nad codziennością, aby ta historia, ten heroiczny czyn rodziny Ulmów był dla nas świadectwem oraz przypomnieniem tego, że jest to nasze dziedzictwo. Szacunek i miłość do drugiego człowieka, bo bez tej miłości do drugiego człowieka, która jest taką czystą intencją dobra dla drugiej osoby, nie ma pomocy.